Wobec tego mamy 30, to będziemy mieli 6 razy 6 to będzie 36 oraz 5 razy 6 to będzie 30 i 6 razy 5 też nam da 30. Czyli takich zdarzeń A' mamy 3 i prawdopodobieństwo zdarzenia A to będzie 1 odjąć prawdopodobieństwo zdarzenia A', to jest równe 1 minus 3 36, czyli mamy 33 36, po skróceniu przez 3 będziemy mieli 11 dwunastych. W podpunkcie B również rzucamy teraz trzykrotnie kostką. W takim razie omega to będzie 6 do potęgi trzeciej, co nam daje 216. B to jest suma liczby oczek, która wypadną w trzech rzutach, jest większa od 4, a B' suma liczby oczek, które wypadną w trzech rzutach, jest większa od tej czwórki. W takim razie u nas B' to będą liczby 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1 oraz 2, 1, 1. Prawdopodobieństwo zdarzenia B to będzie 1 minus prawdopodobieństwo zdarzenia B', to jest 1 minus 4 przez 216, to jest równe 1 minus 1 54, co nam daje 54 54 minus 1 54 i mamy 53 54.